dwudziestego ósmego maja nastąpi takie duże otwarcie obiektów sportowych, długo oczekiwane. W związku z tym chciałam porozmawiać dziś z wicedyrektorką Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sochaczewie, panią Anną Pawłowską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O tym, jak to będzie u nas wyglądało, bo mówimy oczywiście o basenie, o obiektach sportowych, o halach, o plaży, jest o czym mówić.
Oczywiście obowiązują przepisy wszędzie, tam, gdzie w obiektach zamkniętych, czyli maseczka, dezynfekcja rąk. Oczywiście mamy maseczki, jeżeli ktoś nie będzie miał, możemy ją przekazać nieodpłatnie, bo dostaliśmy takie maseczki. Mamy płyny dezynfekujące, bardzo dużo zakupiliśmy na początku pandemii, więc tutaj to jest wszystko dostępne dla naszych klientów. pięćdziesiąt procent obłożenia, to znaczy, że sto szesnaście osób może być maksymalnie na pływalni, więc pięćdziesiąt osiem osób. Więc prosimy o wyrozumiałość, bo może zdarzyć się taka sytuacja, że Państwo przyjdziecie i będziecie musieli chwilę poczekać, aż jeden z klientów, czy dwójka, czy trójka wyjdzie i dopiero będziemy, tak jak to działało w tej chwili, działa w sklepach, w innych obiektach, gdzie jest ograniczona liczba osób oczywiście. Ponieważ w systemie widzimy, ilu mamy klientów na niecce basenowej, to jest to wszystko do zobaczenia i kontrolowania tej sytuacji. Jeżeli chodzi o publiczność, to oczywiście w tej chwili w obiektach zamkniętych no, tej publiczności nie ma, będzie na obiektach otwartych dwadzieścia pięć procent obłożenia, czyli dotyczy to stadionu, dotyczy to hal, na halach również w pięćdziesięciu procentach obłożenia dla wszystkich. A tak jak powiedziałam wcześniej, działały już sekcje, wszystkie przechodziły, grupy młodzieżowe, dziecięce. W każdym momencie, kiedy w pierwszym terminie, który był dopuszczony, nasze obiekty działały.
Były gotowe.
Tak.
To pozostańmy w tych obiektach zamkniętych, hale sportowe. Tu już wspomniała Pani, że sekcje, kluby działają, ale czy teraz już ci, którzy przychodzili po prostu kopać piłkę, też już mogą?
Tak. Tak, jak najbardziej zapraszamy. Też to jest oczywiście pięćdziesiąt procent obłożenia, bo możemy, mam nadzieję, że to nie będzie długi czas, że po tygodniu czy po dwóch jednak będziemy mogli większej, większą liczbę klientów przyjmować. Jak najbardziej prosimy tutaj o kontakt z kierownikami obiektów, są na naszej stronie internetowej i już wtedy indywidualnie będziemy podpisywać umowy i będą mogli wszyscy korzystać jak najbardziej.
Wreszcie.
Wreszcie tak, <laughs> tak.
Pytają, pytają, jest zainteresowanie.
Pytają klienci, interesują się tym, no myślę, że są spragnieni przede wszystkim tego, żeby mogli, natomiast no, też pora roku w tej chwili sprzyja temu, żebyśmy byli na zewnątrz, więc to też troszeczkę ułatwia tak jak gdyby możliwość korzystania też z naszych obiektów.
No zdecydowanie mniej też jest obostrzeń na świeżym powietrzu, więc teraz przejdźmy na to świeże powietrze, bo tam jest też bardzo dużo obiektów zarządzanych przez MOSiR.
Tak.
Zacznijmy od tych przy Warszawskiej. Skatepark.
Skatepark jest w trakcie remontu, ponieważ no, jest tak eksploatowany, nie jest nowym obiektem. Mamy nadzieję, że nowy obiekt powstanie na bulwarach, tak jak tutaj słyszymy zapowiedzi. Natomiast jeżeli chodzi o teraz o skatepark, no to był dosyć mocno zaeksploatowany i ogłosiliśmy przetarg, wygrała miejscowa firma akurat na naprawę tego skateparku i jest w trakcie remontu, bo pan, który to robi ze swoją ekipą, największe ubytki właśnie zapełnił. Teraz czekamy, żeby to się związało i jeżeli położy już jednostajną taką masę, to będzie to... Widziałam, że młodzież i dzieci korzystają z tego. Pan powiedział, że no nie ma na razie przeciwwskazań, bo już te najgorsze ubytki zapełnił, ale tak naprawdę de facto będzie to, myślę, w najbliższym czasie, do końca tygodnia dajmy panu czas.
Mhm. Aha, czyli już niedługo.
Już niedługo, tak, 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 tak.
Można, można wytrzymać bez przeskakiwania przez płot. Stadion przy Warszawskiej.
Stadion przy Warszawskiej, tam odbywają się i boisko boczne, treningi oraz mecze zgodnie z wcześniej ustalonym grafikiem oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o takich klientów indywidualnych, to raczej nie mamy takich umów, gdzie je realizujemy. Jeżeli ktoś chce oczywiście na boisko boczne, przychodzi, jeżeli jest wolne, może sobie, widziałam wielu rodziców, którzy z dziećmi przychodzą, mogą sobie pokopać. No, natomiast jeżeli chodzi o stadion przy ulicy, tę główną płytę boiska, to oczywiście tam w wyznaczone, w wyznaczonych terminach, wyznaczone kluby sportowe, które są dotowane przez Urząd Miejski, korzystają z tego obiektu jak najbardziej.
Mhm. Ale to nie jest obiekt otwarty, tak? Boczne boisko tak, główny stadion nie.
Tak, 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 ponieważ jest tam gwarancja, która obowiązuje i są to rzeczy, które, których, których musimy przestrzegać po prostu.
Powiedzmy to. Mhm. A czego trzeba przestrzegać, czego będzie trzeba przestrzegać na plaży miejskiej? W czerwcu planujecie otwarcie.
To jest miejsce okazjonalnie wykorzystane do kąpieli, będzie otwarte w pierwszy weekend, jeżeli pogoda nam oczywiście pozwoli, bo to wszystko zależy od środków, od, przepraszam, warunków atmosferycznych. Już jesteśmy w trakcie przygotowań, w tej chwili będziemy ogłaszać przetarg na zrobienie tej plaży, bo jak wiemy, to jest rzeka, więc musimy to wszystko zabezpieczyć, zrobić tak, jak żeby nam i sanepid dopuścił to do użytku, i badanie wody będzie.
Jasne.
Natomiast sama plaża miejska już w tej chwili funkcjonuje, ponieważ ona jest pod zarządem operatora, który wygrał przetarg. I jak najbardziej tam właśnie widziałam, że jest most już zwodowany, więc pomost zwodowany, więc Można, można korzystać jak najbardziej.
Pomost. Mhm. A jeszcze pytanie o to przygotowanie rzeki. Tam trzeba wyrównać dno, pogłębić.
Mhm.
Co tam trzeba zrobić?
To są takie prace porządkowe, trzeba usunąć roślinność, zanieczyszczenia, wysypać piaskiem. Część tego piasku, która jest w tej chwili na plaży, to oczywiście ona spływa, więc tam jeszcze dokładamy i tutaj, jeżeli chodzi o plażę, też ją dosypujemy piasek, żeby można było, ponieważ później ratownicy, którzy pełnią służbę właśnie tą ratowniczą, codziennie też, zanim już przyjdą na dyżur, muszą sprawdzić, czy nie ma szkła, czy nie ma.
Mhm. Mhm.
Też apelujemy tutaj do mieszkańców i do osób korzystających, żeby no, pilnować takich rzeczy i rozsądnie korzystać, nie wrzucać właśnie takich rzeczy do rzeki.
Rozsądnie.
Zresztą rzeka, woda w rzece niesie, więc to napływa cały czas, więc czasem jest tak, że rano tego nie ma, a już za, jak, za jakąś chwilę to się pojawia, więc muszą tu być ratownicy nasi czujni.
Jasne, ale w poprzednich latach nie było żadnych dramatycznych wydarzeń na plaży.
Nie, nie, nie. Były jakieś tam drobne incydenty, ale to tak jak na wszystkich obiektach, gdzie korzystamy, czy z lodowiska, czy z hali, czy z basenu, więc tak, tak, dokładnie.
Zawsze ktoś się może skaleczyć, tak? No to teraz y, najnowszy w waszej talii kart, można powiedzieć, obiekt, czyli park linowy.
Tak.
On już ruszył.
Tak, w tą sobotę ruszyliśmy z nowym sezonem parku linowego. W każdy weekend od dwunastej do dziewiętnastej park linowy jest otwarty, więc zapraszamy serdecznie. Jeżeli chodzi o odwiedzanie parku linowego w tygodniu, to oczywiście proszę dzwonić do pani kierownik Izabeli Wojdyno, która odpowiada za ten obiekt. Tam jest telefon komórkowy podany, można bezpośrednio zadzwonić, umówić się. Wiem, że już niektóre szkoły, klasy, ponieważ teraz uczniowie wracają do szkół, dzwonili i umawiali się już indywidualnie, aby mogli skorzystać z tego parku linowego.
Mhm. Ale, ale park linowy w tygodniu raczej dla grup zorganizowanych.
Dla grup zorganizowanych tak. Oczywiście no, jest to związane z tym, że y, młodzież jest, dzieci w szkole, a to są w zasadzie główni klienci tego parku. Osób dorosłych jest naprawdę bardzo mało. Poza tym w tamtym roku park ruszył linowy no, w nietypowym czasie, bo w okresie pandemii, więc on naprawdę miał taką, mimo dużej reklamy, ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o rozpropagowanie tego w taki sposób spędzania czasu.
Mhm. A może przypomnijmy, dlaczego warto? Co tam jest?
Co tam jest? Jest najniższy, najniższy tak jak gdyby etap dostępny dla wszystkich bezpłatnie. To dla takich maluszków, małych dzieci. Oczywiście można, to jest myślę ogólnorozwojowe miejsce, dlatego że tam młodzież musi sobie, dzieci muszą, młodzież sobie radzić z, no, z, z trudnymi jak gdyby tymi trasami. Najtrudniejsza trasa jest z tyrolką do zjazdu na końcu.
No i muszę powiedzieć, że w tamtym roku były takie sytuacje, że nasi instruktorzy, którzy zostali przeszkoleni, specjalnie ukończyli specjalny kurs i kurs wysokościowy, musieli zdejmować niestety uczestników.
Mhm.
Mimo dużej motywacji, no nieraz nie dało się skończyć tej trasy, ale jest trasa zielona i czerwona, łatwiejsza i trudniejsza, więc jest to do wyboru. Jeżeli ktoś przejdzie, można połączyć obydwie, wtedy oczywiście mamy specjalne promocje. Cennik też jest na naszej stronie, także warto, warto na pewno z tego skorzystać, bo to ćwiczy też odwagę, nie tylko tą sprawność fizyczną, motoryczność, skoczność, bo tutaj też jest to potrzebne, koncentrację, ale właśnie też wytrwałość i pokonywanie pewnych barier.
To tak jak już jesteśmy w Chodakowie, to na zakończenie park linowy, hala, ale tam jest ogromny kompleks. On też jest już dostępny całkowicie?
Tak, to wszystko już dla stowarzyszeń działa, są rozgrywane mecze, też według grafiku, treningi odbywają się na boisku. W tą sobotę był już turniej piłki nożnej organizowany przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, który był w grafiku naszym zaplanowany wcześniej w naszym planie pracy.
Wreszcie coś planowo, tak?
Tak, wreszcie coś planowo. W najbliższym czasie na Warszawskiej będzie Olimpiada Przedszkolaków, też która w tamtym roku zimowa no nie mogła się odbyć, a teraz już możemy na świeżym powietrzu, już możemy większą liczbę osób zaprosić, bo jeszcze do tej pory mogliśmy tylko do pięćdziesięciu osób, a teraz już jest ta liczba zwiększana, więc mam nadzieję, że to wszystko już wróci właśnie do, do tego, do cyklicznych naszych imprez. Cykliczne imprezy będą mogły się odbywać.
No a jak będzie Olimpiada Przedszkolaka, to od razu zrobi się głośno i kolorowo i w sumie.
Na pewno, tak jak zawsze, a tym bardziej, że publiczność może być, co prawda w ograniczonej liczbie, bo dwadzieścia pięć procent, ale proszę się nie martwić, bo to jest dwieście szesnaście miejsc siedzących na naszym stadionie.
Ale może. Pomieścimy się na pewno. Życzymy w takim razie, żeby... Wszystkim życzymy, żeby czwarta fala nie nadeszła, a o, o tym, którzy zarządzają obiektami sportowymi szczególnie.
Tak.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Pani Anna Pawłowska, wicedyrektorka Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sochaczewie, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo i zapraszam na nasze obiekty, na, nasze stro-, na naszą stronę internetową, na naszego Facebooka. Tam wszystko na bieżąco Państwo będziecie mogli, y, zobaczyć, co, jaką ofertę dla Państwa mamy. Zapraszam.